Witajcie. Dzisiaj krótki filmik o jednym z niezbędnych przyrządów pomiarowych w warsztacie elektronika amatora, a mianowicie generatora małej częstotliwości. Urządzenie to składa się z generatora właściwego oraz zasilacza. Zasilanie jest napięciem 220-240 V 50 Hz. Transformator, prostownik w układzie podwajacza Delona, wytwarzający napięcie symetryczne, tu ujemne napięcie i dodatnie, napięcie wyjściowe też przemienne do zasilania lampki kontrolnej z żarówką. A teraz przejdźmy do układu właściwego. Generator w układzie mostka Wiena z żarówką jako elementem stabilizującym amplitudę napięcia wyjściowego. Potencjometr do regulacji ustala się na jak najmniejsze zniekształcenia oraz pewny start. Tak więc, żeby po załączeniu za każdym razem amplituda się nam pojawiała. Zespół przełączników izostat do wybierania częstotliwości, kondensatory i tutaj też rezystory stanowią obwód ustalający częstotliwość, potencjometr do regulacji napięcia wyjściowego, gniazdo BNC wyjściowe. A teraz przejdźmy do panelu. Tu są organa regulacyjne. Tymi przyciskami wybiera się częstotliwość. Tym pokrętłem reguluje się napięcie wyjściowe. Tu jest gniazdo wyjściowe sygnału, lampka kontrolna. To tyle, jeśli chodzi o ten materiał i dziękuję za uwagę.